Na ulicy Michalskiej i jej przedłużeniu Wenturskiej zauważamy ciekawe rezydencje miejskie. Stawiali je węgierscy magnaci w dobie baroku. Skręcamy w ulicę Panską, główną ulicę Starówki, która również obfituje w magnackie rezydencje i liczne pałace. Brązowa postać w czapce to Czumial, dobry duch Bratysławy, jedna z wielu zaskakujących postaci, jakie spotkamy na ulicach i placach Starówki. Rynek główny jest kwintesencją miasta, barokowo-secesyjny z niewielką domieszką gotyku. Ten jegomość z napoleońskim pirogiem podobno podsłuchuje rozmowy zakochanych. Ta malownicza budowla z wieżą to stary ratusz. Najstarszą częścią ratusza jest narożna wieża z końca XIII wieku. Kaplica znajdująca się nad bramą oraz sam przejazd z gotyckim sklepieniem pochodzą z XV wieku.
Do północnej części głównego rynku przylega mniejszy plac Franciszkański. Stoi na nim fontanna z XIX wieku z posążkiem strażaka. Na końcu placu Franciszkanów znajduje się kościół Franciszkanów, najstarsza świątynia w mieście, konsekrowana wraz z klasztorem w 1297 roku. Cofamy się do wąskiej uliczki między kościołem jezuitów a starym ratuszem i wychodzimy na Prymasowski Plac. Na placu dominuje różowa sylwetka Pałacu Prymasowskiego. Pałac wzniesiono pod koniec XVIII wieku. Fasadę pałacu wieńczy trójkątny tympanon ze złoconym herbem arcybiskupa, nakryty kardynalskim kapeluszem. Od Pałacu Prymasowskiego ulica Urszulańska prowadzi ku reprezentacyjnej, pełnej sklepów i kawiarenek ulicy Laurińskiej. Ulica Rybarska Brana wyprowadza na Hviezdoslavovo námestie, plac Gwiazdosława.
W centrum tego parku skweru stoi okazały pomnik poety Pawła Orszaga, pseudonim Hwiezdoslaw, żyjący w latach 1849-1921. Na zachodnim krańcu plac łączy się z maleńkim Rybnym Namiesti, pośrodku którego wznosi się barokowy pomnik Trójcy Świętej z XVIII wieku.
You know, he said he went down first because it was
Nad przeciwległym krańcem Hviezdoslavowego Namiesti dominuje gmach Teatru Narodowego, wzniesiony pod koniec XVIII wieku. Bogatą fasadę teatru z ryzalitową loggią wieńczy grupa rzeźbiarska z posągiem Talii, muzy komedii. Przed gmachem teatru znajduje się marmurowo-brązowa fontanna Ganimedesa z 1880 roku.